Jak obserwujesz właśnie u mężczyzn, to ta wrażliwość jest chowana.
No. Często jest chowana. Często jest ukrywana, często...
A o czym to jest według ciebie?
O czym?
Mhm.
O tym, by nie pokazać siebie jako słabego. Znaczy, często takie wyobrażenie może się pojawiać, czy
No właśnie dlaczego?
poczucie zagrożenia, nie? Że mogę być oceniony albo określony jako słaby.
Mhm.
To jest to, co my z wewnątrz jako mężczyźni możemy zauważać, czy obawiać się tego. Nie? Świat zewnętrzny też próbuje na mężczyznach wywrzeć presję w tym kierunku, że ty też masz być twardy. Nie? Twardy, radzący sobie, sprawczy. Oczywiście to nie jest o tym, że nie musisz być, bo no, to też jest w męskiej energii ta sprawczość. Natomiast wpadanie w te schematy później jakby już tak społecznie, socjologicznie, to powoduje, że nagle większość facetów zaczyna się z tymi rzeczami ukrywać. No bo co pomyślą sobie inni faceci? To jest jedno. Jakby w tej konfrontacji, kto jest bardziej macho, tak? <laughs> Z kolei w konfrontacji ze światem kobiet, no jak taki, szukam słowa, bo mam same nieparlamentarne <laughs> teraz w głowie, nie? Ale jak taki miękki misio, rozczulony, no to teraz jak taka kobieta będzie chciała z kimś takim być, jak ona potrzebuje mieć koło siebie, nie że twardziela, bo to już nie mówię o jakichś tam skrajnych wyobrażeniach facetów, tak? Ale faceta, na którym rzeczywiście będę mogła się oprzeć, no bo on ten wózek pociągnie, nie? I to powoduje, że świat męski wpada w pułapkę, nie? Gdzie to wszystko na krótką metę może i by zadziałało, nie? Natomiast jak ubierzemy to w lata, to później się okazuje, że <clears throat> u 40-50-latków różne fakapy w systemie się robią.